Kochany Władku, żeś tak tajemnie wyjechał, ciebie posyłam ci, nie mnie. Wszecz ty, wieśniaczych krajobrazów twórca, tak z ojczystego uciekasz podwórca? Tak dróg żelaznych lubisz dym i parę? Swój wizerunek otrzymaj za karę. Patrz, tam za tobą Boryny zagroda, dom, rząd stodółek, cisza i pogoda. W chruścianym płocie zamknięte wierzeje za tobą. Czy ci serce nie boleje?
Wśród wielu dzieł Władysława Reymonta to właśnie Chłopi zajmują miejsce szczególne. To czterotomowa powieść społeczno-obyczajowa, utrzymana w duchu realizmu, wnikliwie ukazuje życie wiejskiej społeczności. Utwór ukazywał się w odcinkach na łamach Tygodnika Ilustrowanego w latach 1902-1908, by ostatecznie zyskać rangę jednego z najważniejszych dzieł polskiej literatury i przynieść autorowi literacką Nagrodę Nobla.